W dzisiejszym odcinku będę rozwalać ogromne struktury i pojazdy w Roblox, więc jeśli chcecie zobaczyć to wszystko, zapraszam do oglądania. Więc jak widzicie, widzowie, już jesteśmy w grze i tutaj jest miejsce, gdzie będziemy strzelać naszymi rakietami. Więc jak widzicie, kliknąłem i już strzeliliśmy w ten domek dla psów, który jest ogólnie taki ogromny. I mamy jakiś nagrodę za granie w grę, ale to zaraz odbierzemy, bo najpierw chcę zobaczyć, co się stanie, jak rozwalimy ten domek. Więc proszę bardzo, dostaliśmy sześć tutaj Rocket Poweru, który będzie nam pozwalać walczyć tutaj z tymi oto tutaj osobami. I mamy tutaj starter nerd i mamy tutaj nauczyciela, do którego potrzebujemy osiemset trzydzieści trzy, a do nerda potrzebujemy dwadzieścia, więc ja już mam wystarczająco, więc zaczniemy. Oj, oj, oj. O nie, on ma troszeczkę więcej H P. Widzicie, już nam się powoli udaje go pokonać, bo my atakujemy prawie trzydzieści H P. Więc proszę bardzo, zostało mu siedemdziesiąt sześć, ale on też mocno mnie bije, więc muszę się streszczać i proszę bardzo, zostało mu dwadzieścia i wygraliśmy i dostaliśmy jednego wina, jak, jak tutaj możecie zauważyć. I możemy za te winy kupować sobie nowe rakiety i tutaj za trzy winów możemy sobie kupić tutaj tą skrzyneczkę. Więc aby zdobyć więcej właśnie tego Rocket Poweru, będziemy tutaj sobie strzelać ten domek, ale też zauważyłem, że tutaj właśnie mamy takie gifty. I proszę bardzo, można sobie po prostu wziąć dwieście pięćdziesiąt Rocket Poweru, co oznacza, że się zbliżamy szybko do tego nauczyciela, do którego, jak już mówiłem, potrzebujemy osiemset trzydzieści trzy Rocket Poweru, więc ja sobie troszeczkę pofarmię. Jak widzicie, widzowie, już mamy dwa tysiące siły, więc to oznacza, że zacznę walczyć z tym oto nauczycielem, więc proszę bardzo, klikamy i zobaczcie, mamy trzy rakietki i zobaczcie, jak to szybko mu zabiera H P, ale on też mocno mnie atakuje, więc bardzo musimy go szybko zabić, bo zostało mi tylko trzydzieści H P. O nie, czternaście. Oj, oj, oj. Aj, nie udało mi się, ale żeby to się nie powtarzało, możemy wejść tutaj w upgrade'y i ulepszyć naszego health'a i speeda. I teraz możemy wrócić tutaj do tego nauczyciela i proszę bardzo, klikam. Mamy dwieście dwadzieścia H P. Proszę bardzo, atakujemy go i mamy nawet szansę, bo on teraz ma więcej do atakowania. Myślę, że to będzie bez problemu naszą wygraną.
Proszę bardzo, że zostało, zostało mu szesnaście i proszę bardzo, dostaliśmy pięć tutaj winów. Ja sobie ich troszeczkę zebrałem wcześniej i możemy sobie kupić skrzyneczkę tutaj jeszcze, więc jeśli mam pieniądze i proszę bardzo, mamy dosyć dobrą rakietę, więc otwórzmy jeszcze raz. Proszę bardzo, no taką słabszą rakietę i otwieramy po raz ostatni, bo już mi nie wystarczy. I proszę bardzo, mamy tą samą rakietę co wcześniej, więc teraz widzowie, brakuje mi no dużo tych winów, żeby móc przejść do kolejnego zonu i tam będziemy strzelać w wieżę Eiffla, więc jeśli chcecie zobaczyć, żebym szedł jeszcze dalej, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i piszcie w komentarzach, jaką grę następną chcecie, a ja sobie tutaj wejdę, wejdę sobie tutaj i odbierzemy loot boxa, bo w tym możemy dostać coś bardzo fajnego i dostaliśmy jakąś grubiutką rakietkę i otwieramy plus jeden level. Więc ja widzowie sobie pofarmię jeszcze trochę tego poweru tutaj przy tym domku dla psa. Proszę widzowie, jak widzicie, w tym momencie mamy sto pięćdziesiąt dwa winy, co oznacza, że mamy pięćdziesiąt więcej niż potrzeba, ale wolałem trochę więcej mieć.
I bardzo.
Proszę bardzo i coś nie ma. O, proszę bardzo, mamy sto i proszę bardzo, odblokowaliśmy nowego zona. Tutaj będziemy strzelać w ogromną wieżę Eiffla. Widzowie, tutaj mamy nową skrzyneczkę, która jest za sto dwadzieścia pięć. Mamy nową postać i tutaj jest mafia, który ma lotniskowiec. To widzicie, widzowie? Ja nie wiem, jak ja go mam pokonać. I teraz zobaczymy, jak szybko uda nam się zepsuć tutaj wieżę Eiffla i proszę bardzo. I no prawie w połowie. Myślę, że to dosyć dobrze jest. Proszę bardzo. I mamy do zera zepsute, ale się niestety odrodziło. Więc ja chciałbym sprawdzić, ile potrzeba. Potrzeba dwanaście tysięcy, a ja mam trzynaście. Ojej. No to myślę, że może dam radę. Dobra, widzowie, jak widzicie, już mam czterdzieści osiem tysięcy z Rocket Poweru. I teraz odblokowaliśmy jeszcze nowego gifta i jest nim O P Missile. Jest to nowa rakietka, proszę bardzo. I ona nam daje pięćdziesiąt boostu, więc proszę bardzo, ją dodajemy do naszego arsenału. Ale teraz, widzowie, ja muszę trochę pofarmić te winy, bo muszę zdobyć siedemset pięćdziesiąt. Widzowie, i teraz jak zdobywam te winy, to chciałbym przypomnieć, jeśli nie zostawiliście jeszcze łapki w górę i subskrypcji, to zróbcie to, bo jest to za darmo, a możecie bardzo wesprzeć mój kanał. Więc proszę bardzo, przechodzimy, proszę bardzo, i mamy nowy zone, proszę bardzo. I teraz będziemy strzelać w czołg. Ja tutaj nie rozumiem tego i w ogóle proporcje jakieś dziwne są. Mamy tutaj upgrade i mamy Extreme Mafia Bossa, który potrzebujemy przynajmniej dziewięćdziesiąt trzy tysiące. I tutaj mamy skrzyneczkę za siedemset winów. Ale widzowie, ja chciałbym zakończyć tutaj w tym momencie. Jeśli chcecie zobaczyć część drugą, to zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. I pa pa!